Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule. O, dzisiaj chyba mocniejszy głos mam po tym wszystkim, więc hurdur dur dur, zacznijmy od tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli Primogemy, Primogemsy dla nas. Ludzie, jeżeli odhaczacie wszystko codziennie... Jeżeli odhaczacie wszystko codziennie, już poleciałem z jakąś inną formułką. Genshin wygrał ten Partner Awards na PlayStation od Sony na dwa tysiące dwudziesty trzeci, czyli trzeci rok z rzędu i mamy drugie dwieście Primogemów, co oznacza, że przez najbliższe cztery dni, licząc od wczoraj, jak się logujecie, to będą wam przychodziły maile. To był pierwszy, teraz dostaliśmy drugi, no i, no i... Trzeci będzie jutro, czwarty będzie pojutrze. To są rzeczy związane z PlayStation, z T G A i jeszcze porozmawiamy w przyszłości, jak tam się uda coś szarpnąć, to będą dodatkowe Primogemsy, więc pamiętajcie wbijać, pamiętajcie odhaczać, bo to są rzeczy, które musimy jeszcze w tej aktualizacji tyknąć, jeżeli dobrze pamiętam. I w najbliższych dniach musicie się zalogować, żeby w ogóle zacząć dostawać te maile. Pamiętajcie o tym. osiemset Primogemów piechotą nie chodzi, a dzisiaj są urodziny Nilou, więc jeżeli macie tą postać, akurat nie mam, więc troszeczkę mnie to boli. A, podoba mi się z designu, nie podoba mi się jej fabuła. Ma flashbacki z Wietnamu, jeżeli chodzi o jej questa, którego robiłem na przemian z Archon Questem, blokowało się jedno z drugim, więc to było parszywe. Gdyby nie to, prawdopodobnie bym bardzo pozytywnie podchodził do postaci, bo jej design jest czaderski, więc Nilou, o tobie dzisiaj będzie troszeczkę na spekulacjach i spoilerach, nie konkretnie o tobie, ale będziesz bisem do tematu, który wczoraj poruszałem i dzisiaj bym zakończył ze względu na to, że lepiej się czuję i patrzę w notatki na rzeczy, o których zapomniałem wczoraj powiedzieć, to raz, a dwa, lekka errata powinna polecieć, więc wszystkiego najlepszego dla Nilou, sto lat, sto lat, dziękujemy za twoje specjalne jedzonki. Jeżeli macie tą postać, to pamiętajcie zabrać ją na specjalną przejażdżkę, bo dzisiaj jest ten dzień, kiedy powinniśmy się nią nacieszyć. Odklikajcie sobie tutaj, żeby nie świeciło wam na czerwono, a ja bym przeskoczył dalej, lecimy z tematem, bo dzisiaj tego troszeczkę jest, więc przede wszystkim zakończył się niedawno konkurs Retro Contest od Juriana i ekipy. Ja sobie tu wbiję na Discorda i przeskroluję przez to wszystko, bo wasze prace są fantastyczne i czy to jest jedna z osób, które coś zgarnęły od razu na samym starcie? Need Caffeine, jeżeli dobrze kojarzę, to jest jedna z prac, która zgarnęła dodatkowe miejsca, które dodaliśmy, więc wyróżnienie tutaj poleciało. Iketeru, cudna pracka, Mati i ta La Signora, Enkai, nice! Taiga Aisaka i jeżeli dobrze pamiętam, tutaj też jest wyróżnienie, więc gratulacje. Daidesu, pixelartowy wielorybek, no, to znaczy wielorybek, narwalik! Narwaniec taki, a to już jest Mati. Kolejna praca od Need Caffeine, kolejna praca od Taiga Aisaka, chyba ta, na którą właśnie najwięcej głosów poszło. Mati z kolejną pracą, Need Caffeine i cudne ołóweczki, Wentylacja, Sokce? Chyba tak się będzie czytał twojego nika, nie mam pojęcia. Mora, mora, mora! Malina, Szczerzuja, Mati tutaj ostra walka, Emo Princeska i nawiązanie do Czarodziejek z Księżyca. Aishi i tutaj są dwie prace, nie, jest praca inspiracja, cudne. Nala, cudowna pracka. There is Riku! Need Caffeine i jest z inspiracją również. Sander, wracamy do naszych starych czasów, nie. O Mati z wilkiem. Gaba z małym czarodziejem jest Veni Vidi Vinci. Jeżeli dobrze rozumiem, to jest chyba nasza ostatnia albo i pierwsza praca wyróżniona. Blueberry Nice! Takie, wiecie, lata siedemdziesiąte. Awnia, to jest wyróżnienie. Jedna z tych dwóch prac, które dostały mocniejsze tupnięcie. Joe Lionheart, tutaj gratulacje, to jest nasze pierwsze miejsce. Katie i cudne ołóweczki, nice! Wiecie, że ja jestem fanem ołóweczków, mam ogromną słabość do rzeczy popełnianych na kartce i robionych łapką, a nie w digitalu. Czy w digitalu też jest łapką? Taiga Asaka, Niko z cudnymi plakacikami w różnych wersjach. Jeszcze jest taka. Mati z kolejnym walczącym Hilichurlem. Xiaomei i ten Mario, cudowne. Ugo Shosho to jest ta osoba, która ma drugie wyróżnienie, więc do tego za moment będziemy przechodzili, ale ma kole... O, jest Pulp Fiction, nice! Kami. Mega słodkie, takie nie chibiskowe, to jest jak Pora na przygodę? Tak, to będzie chyba stylówka a la Pora na przygodę. To, tak, to jest to. Wydawało mi się, że, że masz jeszcze jedną pracę, Ugo Shosho, ale to jest to, co zgarnęło. Czyli naszym zwycięzcą dzisiaj jest Joe Lionheart. Gratulacje, wyróżnienia lecą do Ugo Shosho i do Awni, a dodatkowo chcieliśmy wynagrodzić trzy osóbki z puli bonus nagród Venividi Da Vinci, Need Caffeine oraz Taiga Aisaka. Przepraszam, jeżeli czyjegoś nika źle przeczytałem. Więc tutaj bardzo chciałem podziękować wszystkim, którzy brali udział, jesteście fantastyczni, ale przede wszystkim chciałem podziękować organizatorom oraz jury za wybieranie, za mega sprawne zorganizowanie tego, jesteście fantastyczni. Jurian i ekipa, dziękuję wam, wymiatacie. Ten konkurs poszedł sprawnie, jak jeszcze nigdy nam konkursy nie poszły, więc y, chyba Juriana wrobimy w rolę moda konkursowego. Rewis, ja z tobą dzisiaj na ten temat pogadam i wydaje mi się, że tak, tak, że z Gadi przegłosowaliśmy, że zostajesz <laughs> modem. Nie, dziękuję, jesteście fantastyczni, jesteście awesome, a ja bym przeskoczył do kolejnego konkursu, który tutaj mamy, bo mamy Welcome to Wizualizacja Lisengardu. Słuchajcie, słuchajcie, przynoszę wieści, lisengardowe konkursy są odpalane przez lewego. Nadchodzą święta, więc trzeba rozpieścić, a wy, artyści, też rozpieśćcie nas. Padł kiedyś pomysł, żeby spróbować zobrazować naszą Discordową ekipę, więc trzeba to zrealizować. Zadanie: wykonaj wizualizację naszego Discorda, a dokładniej ludzi stąd. Przykładowo, jak wyobrażacie sobie Renę z siekierą albo lewego rzucającego hajsem. Może wasi przyjaciele są tutaj, a może cała wielka ekipa, przed którą czuwa Grażyn. Wszystko to, co przedstawicie, ogranicza jedynie wasza wyobraźnia. Technika, rysunek, malunek lub digital. Nagrody, lewe nagrody, więc warto. Pierwsze miejsce, duża poducha ze sklepu i w anime, taka co za mną stoi, plus Battle Pass do Genshina, plus W M Welkin Moon oczywiście. Drugie miejsce, średnia poducha od i w anime plus Battle Pass, a trzecie miejsce, najmniejsza poduszka plus Welkin Moon. Termin zamieszczania prac dwudziestego trzeciego grudnia. Sponsor Lewy. Jury ekipa od Lewy szuka żony. Kto może brać udział? Wszyscy, w tym młodzi i młodzi. Czyli Gadi tym razem możesz brać udział w konkursie chyba. Regulamin.
Zakaz prac łamiących regulamin, zakaz prac wulgarnych osiemnaście plus, obrażających innych uczestników społeczność Wiza, innych content kreatorów miHoYo, Cognospheare, HoYoverse czy Genshina, inne gry i tak dalej, i tym podobne, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zakaz wykorzystywania prac innych nawet za ich zgodą i zakaz wykorzystywania A I, czyli sztuczna inteligencja nie może być tutaj użyta do zrobienia pracy. Oczywiście przedświątecznie zapraszamy do sklepu If Anime, macie wszelkie linki, jeżeli jesteście zainteresowani. No i to macie na Discordzie, zapraszam tam. Uff, ale się ludzie podział z konkursami, a to jest dopiero początek, bo worek z konkursami zostanie rozwiązany i za chwilę się wszystko rozsypie, będą różne inne rzeczy. Bardzo możliwe, że będzie coś dla fanów A I, bardzo możliwe, że będzie coś dla fanów fotografii, właściwie bankowo, i bardzo możliwe, że będzie coś jeszcze dla fanów artystycznych rzeczy i nieartystycznych rzeczy, więc będzie coś do wyboru, jeżeli chcecie zawalczyć, a na przykład uważacie, że rysowanie wam nie podchodzi, to będą też inne sposoby na zawalczenie o blessingi, battle passy i tak dalej, i tak dalej. Więc przechodząc do kolejnej rzeczy, mamy troszeczkę HoYo w panice, czy nie mamy HoYo w panice? Wczoraj odbył się stream na HoYoversie, na ich oficjalnym, to znaczy na, na Genshinowym oficjalnym profilu Twitcha i tam mieliśmy Astra Carnival, pierwszy z dwóch dni, gdzie mamy walkę w T C G, czyli karcianka. Mówiłem wam jakiś czas temu na spekulacjach i spoilerach i to mówiłem wam coś, do czego spora część naszej społeczności miała wątpliwości. Znaczy się, że HoYo zamierza walczyć o karciankę, zatrudniają tam nowych speców, którzy mają to ogarnąć. Moim zdaniem to się im nie uda bez totalnego przebudowania karcianki. To trzeba rozwalić i zbudować na nowo od podstaw, a nie posypywać cukrem, pudrem i lukrem, to im nic nie da. Ale zamierzają walczyć, już zaczęli walczyć, już rozpoczynają się różne akcje, które mają promować mniej popularne tryby rozgrywki w Genshinie. Nie wydaje mi się, żeby to był dobry pomysł, bo jak wczoraj wbiłem na tego streama, to było troszkę ponad pięćset osób, może około sześćset osób, potem był spike w okolicy sześciu tysięcy osób, a potem zaczął się odpływ, bo oglądanie, jak ktoś gra w kartę, ogólnie mnie nie bawi, więc ja nie jestem targetem tego całego przedsięwzięcia, ale to było, nie używając wulgaryzmów, wybitnie nudne. Patrząc na to było takie, to mnie nie zachęca do grania w Genshina, to mnie nie zachęca do grania w karciankę, wręcz mam mniejszą ochotę grać w Genshina, patrząc jak dwóch gości z wynudzonym wyrazem twarzy rzuca kartami, wow, okej, wyszło i komentator, no dobra, nieważne. Zamierzają walczyć, już zaczęli to, o czym wam mówiłem kilka tygodni temu, że są różne projekty, nie spodziewałem się, że to będzie w taki sposób realizowane, ale jest w taki sposób realizowane, więc to są zewnętrzne projekty, pod którymi HoYo się dodatkowo podpisuje i które są częściowo albo gdzieś tam pod stołem, pod ladą finansowane przez HoYo, więc są różne kombinacje, żeby to wszystko podnieść i podnieść mocno. Jeżeli jesteście zainteresowani, to drugi z tych streamów powinien być dzisiaj, jeżeli dobrze kojarzę, momencik, luknę sobie na grafikę. Tak, czternasta P S T do siedemnastej drugiego grudnia, a drugie jest też czternasta do siedemnastej trzeciego grudnia, czyli to jest nasza tam, nie wiem, dwudziesta pierwsza, Momencik, aż luknę. Nie, dwudziesta trzecia z hakiem, gdzieś tak? No późna noc u nas. Późna noc u nas, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to dzisiaj będzie drugi z tych streamów. Nie namawiam, nie namawiam wyjątkowo, to jest pierwszy stream od HoYo, gdzie jak spojrzałem, to było takie, a ja nie mam tutaj czego szukać. Więc przechodząc dalej, powiedzmy, że uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji, nie wszystkie. Zacznijmy od właśnie tego T C G i całej reszty, która się dzieje za zasłoną, bo mówiłem wam już od jakiegoś czasu, że nie najlepiej dzieje się w Genshinie i również nie najlepiej dzieje się w Honkaiu Star Railu, ale to jest na odcinek z Honkai Star Raila i w Zenless Zone Zero. Tym zajmiemy się na dniach, bo jeżeli chodzi o Zenless Zone Zero, to rzucę tylko jedną informacją. Po tym odzewie, który teraz jest, bardzo negatywny z Ameryki i Europy i relatywnie pozytywny na Chiny, weźcie pod uwagę, że chińscy content kreatorzy nie mogą krytykować tego, co oglądają. Się zachwycają, bo mają się zachwycać, bo dostali taki prikaz, więc oni się tam zachwycają, pozytywnie do tego podchodzą, bo tak ma być. Jak to odbiera społeczność? Nie wiem, wygląda na to, że relatywnie pozytywnie, ale też nie jest hip hip hura. Rozpoczęła się beta do Zenless Zone Zero wewnętrzna, zamknięta, bo mają drobną panikę na pokładzie, bo to nie jest odbiór, którego się spodziewali. Szczerze powiedziawszy, HoYo spodziewało się mega pozytywnego odbioru, że gracze będą zachwyceni i zaraz zapowiedzą, kiedy ta gierka wchodzi, ona wejdzie na rynek, a tu jest nagle ściana, nie? Uderzyli w ścianę. Ale wracając, jeżeli chodzi o pozostałe tryby, to koleś David yy, i nie pamiętam nazwiska, Jiang, on się chyba nazywa tak, David Jiang, czyli kolo, który teraz jest producentem Genshina, stawia wszystkie karty na stół i nie zamierza położyć nic w Genshinie, czyli housing. Dostaje okejkę, że będzie mocno rozbudowywane, będą może jakieś tryby, a może jakieś eventy związane z housingiem. Jeżeli chodzi o T C G, to już zaczęła się ostra walka o spopularyzowanie tego. Nie wydaje mi się, żeby jakakolwiek siła reklamy była w stanie przekonać ludzi do grania w karciankę. Z mojej perspektywy, tak jak powiedziałem, oglądanie tego wczoraj co najwyżej zniechęciło mnie do odpalenia Genshina wieczorem, więc na minus z mojej perspektywy. Przypomnienie mi, że mam niezrobioną całą karciankę, było takim, że aha, nie chcę się dzisiaj ładować. Mam zrobione daily, nie chcę się robić nic dodatkowego w Genshinie. I to jest początek różnych rzeczy. Nie wiem, czy wszystko jest skumulowane na teraz, że będziemy mieli jeden konkurs za drugim konkursem, za turniejem i jakąś dodatkową rozgrywką, może coś w grze, a może jest to rozbite na bardziej dalekosiężny plan, którego to jest początek, a dalsze efekty zobaczymy, jak to się skończy i przeanalizują, jaki jest odbiór graczy, jaki jest odzew społeczności i z czym możemy jechać dalej, co się spodobało, co się nie spodobało, co przylgnęło i co możemy rozbudowywać, a co po prostu spłynęło po nas jak po kaczce i co najlepiej zapomnieć i ten. Więc to jest to, o czym gadaliśmy i ludzie, to się o dziwo zaczęło, myślałem, że więcej czasu im zajmie ogarnięcie i przygotowanie się do tego, więc zaskok troszeczkę, że informacje, które dostawałem, tak szybko zaczęły się potwierdzać, więc przeskoczmy do kolejnej, coś o czym wczoraj mówiłem. Przede wszystkim errata. Dziękuję, mam tutaj informację, że faktycznie coś mi nie pasowało z Randialos, to nie był ten liker, ten liker, o którym myślałem, to jest Uncle Chicken, czyli Keika Koturi, ten Keika. To jest ten, który zamknął swoje konto i jeżeli Wrocław okaże się niepoprawny i on miał tam całkiem niezłe trafienia, jeżeli chodzi o kolejność banerów i kto na banerach będzie. Jeżeli chodzi o Randialos, to był ten kolo, który gadał na temat Arle, że Arle fabularnie z...
Czy tam postać zniknęła tak totalnie? Nice. Nie to, że się rozpłynęła we mgle jak zazwyczaj, czy gdzieś poszła i zniknęła, tylko pyk, wyłączyli ją. Wracając, jeżeli chodzi o Randy Alos, to jest ten kolo, który gadał na temat Harle, że ona zisekajuje w Archon Questie i z tego się nic nie potwierdzało i to jest ten koleś, o którym twierdziłem, że on nie ma poprawnych trafień, więc pomyliłem likerów, ale wczoraj byłem średnio przytomny przez gorączkę, więc mówiłem z góry, że mogę coś pokręcić i faktycznie pokręciłem. Przepraszam za to. Wracając do naszej postaci i do tego, co chciałbym powiedzieć, bo są jeszcze dwie rzeczy, które wczoraj powinienem był podnieść, a ich nie podniosłem. Przede wszystkim tego, czego nie podniosłem, to wiosłem, czyli ona na arcie ma włócznie, włócznie od Cyno. To nie jest włócznia od Cyno, to jest włócznia od niej. To była włócznia, która była projektowana pod tą postać. Były trzy postacie, które miały mieć bronię z konkretnego seta, które miały stanowić o fabule, która jest mien... no, na fa fabule pustyni. Jedną z nich jest oczywiście Deha, drugą z nich jest Nilou, a trzecią z nich jest Candace. I wszystkie trzy te postacie miały mieć bronię z tego samego setu. One miały być połączone i fabularnie te postacie miały być połączone, bronie również. I jak popatrzycie, co do gry trafiło, to faktycznie są pozostałości po tym, że to było projektowane i tak dalej. Jest znaczenie na temat jej oczu, to wczoraj dodałem na montażu, zapomniałem powiedzieć, znaczy no, przejechałem nad tym wzrokiem i nie powiedziałem na głos, jeżeli chodzi o jej oczy, to niektóre koncepcje z tym dualizmem, pustynia, woda i tak dalej, oazy, to miało mieć związek, to w ogóle nie został temat ruszony, tu będziemy wchodzili w motywy fabularne, które pociekłe nie muszą być prawdziwe i co najważniejsze, nie zostały najprawdopodobniej nigdy skończone i wykrystalizowane, więc troszkę strzelanie w ciemno, ale to jest jedna z tych rzeczy i ta broń i część fabuły tej postaci została zrobiona bardzo wcześnie, jeżeli chodzi o etap produkcji Sumeru tej części pustynnej i prawie wszystko na jej temat zostało wrzucone do kubła, jako że włócznia była gotowa praktycznie ze wszystkim, to zostało przerzucone na Cyno i Cyno dostał rzeczy, które miały być dla niej. Część fabuły, która miała być dla niej, poleciała do Dechy, więc ta postać została rozbebeszona na części pierwsze i motywy zostały poprzesuwane. Soutine, Nilou oraz Deha to miały być te trzy postacie, które miały nas ciągnąć przez różne zawiłości fabularne pustyni. Zamiast tego dostać, właściwie Nilou miała być od strony zielonej, Deha miała być pomiędzy, a Soutine miała być na pustyni i to miało być to połączenie, taka, taka triada fabularna bardzo mocno. Niestety to się nie udało i mam tylko szczątki informacji, jakie były ewentualnie plany, bardziej związane z tym, co zostało produkcyjnie zrobione do modelu i do animacji, a nie z tym, co dostaliśmy. Ale ta postać wygląda na piątkę, no spójrzcie na to, to wygląda po prostu jak taka wypasiona piątka, jakby jej dać właściwą broń, no to już jest totalny czad. To jest, troszkę mnie kusi teraz, gadałem wczoraj z Sezem i nabijaliśmy się z tego, że troszkę mnie kusi polecieć po wiosło, żeby dostać wiosło tylko dla niej, ale to jest bez sensu. Jedna z najsłabszych czwórek w grze, a ja bym dał jej wiosło tylko po to, żeby wyglądała czadersko, bo kiedyś była planowana na bycie czymś innym niż faktycznie jest. Ból dolnej części ciała. Jeżeli chodzi o postacie, które są planowane na coś innego i coś innego dostajemy, to powiedzmy słów parę na temat Sucrose, co do której i co do Albedo też były troszkę większe projekty w okolicy aktualizacji jeden dwa i później projekty, które nie zostały podniesione, które może jeszcze zostaną zrealizowane, więc mi się zawsze zdawało, że Sucrose jest od psowatych, nie kotowatych, że ona ma uszka i tak dalej, że ona jest może nie lisem, ale jakimś pieskiem czy coś takiego. Teraz dostajemy informację z Nadchodzących, więc tutaj uwaga, może nie tyle fabularne, co eventowe rzeczy, ale są motywy podniesione na jej temat i tak jakby jest odbicie, że ona jest z kotowatych. Ona gdzieś ma kocie łapki czy psie łapki, jak dobrze pamiętam. Nie wiem, czy nie na podeszwach butów próbuję obrócić, ale tutaj chyba się tego zobaczyć nie da. Wydawało mi się, że ona jest bardzo psowata, ale niektóre rzeczy, które ona robi, troszeczkę drobne nawiązanie do tego, co jest w Honkai Star Railu teraz w tym evencie, ale to jest podobno opisane jako kotowate i jest mowa o jej kotowatej naturze. Ja myślałem totalnie, ale tak sto procent, że ona jest psem, psowata i tak dalej. Ona nawet ma takie zachowania jak piesek, który do właściciela leci i tak dalej. Tego typu zachowanie. No, no, no spójrzcie na nią. To, mi to nie wygląda na kota, mi to wygląda ewentualnie na piesa. Pieseł. Pieseł. Czy ona ma dendrofiolkę? Nie, ona ma fiolkę z listkiem. Tu jest dla mnie zaskok. Dajcie znać, co wy myślicie na temat tej postaci, no bo ja absolutnie nie miałem kociego vibe'u tutaj, więc dla mnie jest zaskok. I przeskoczmy do kolejnych rzeczy. Dzisiaj tak troszeczkę drobnie ten temat ugryziemy, będziemy to rozbebeszali w przyszłości, ale mamy teoretyczny, spekulowany i wyciek terminów, kiedy co się powinno odbyć, czyli ósmego grudnia w najbliższy piątek, tak, jeżeli dobrze patrzę, to jest najbliższy piątek, powinien się odbyć livestream do nadchodzącej aktualizacji cztery kropka trzy. Więc tam się dowiemy paru różnych rzeczy przy okazji, czy Navia leci na standard, czy nie. Tutaj są różne dywagacje wśród ludzi zajmujących się tym, co jest na becie, a nie likerzy, czyli ludzie będący na becie spekulują, że Navia może się pojawić na standardzie. Mi się prywatnie nie wydaje, ale jest jak jest. Jeżeli chodzi o pre-download i drip, to będzie osiemnastego w poniedziałek, więc mamy troszeczkę czasu jeszcze, tym się zajmiemy za moment. I jeżeli chodzi o ostatni termin, który HoYo ma w swoim notatniczku, kiedy coś się powinno pojawić, to jest dwudziestego grudnia, środa, i tutaj będzie wjazd aktualizacji cztery kropka trzy i start serwerów do bety cztery kropka cztery. To, co teraz cieknie z tych serwerów testowych, pojawi się wtedy i będziemy mieli weryfikację, co jest, jak jest i z czym będziemy mieli do czynienia. I przechodząc do spekulacji na temat tego, co jest w tych danych, co jest w tych terminach, mamy przewidywane rzeczy, które powinny osiemnastego zostać zapowiedziane w dripie i jest to Jiaming oraz Cloud Retainer. Dalej jest używana forma Cloud Retainer, więc nie wiem, co będzie z imieniem tej postaci. Ja tylko dostawałem info, że jest inna nazwa kodowa na Cloud Retainer niż Cloud Retainer, że jest to jedno słowo, więc prawdopodobnie imię. Tak wam przekazywałem. Jeżeli chodzi o Jiaming, to jest coś, co jakiś czas temu z bardzo trefnych źródeł wyciekało, że jest lwim chłopcem i żeby nie pokręcić, to jest leak, który mówił nam dosłownie Jiaming, czterogwiazdkowa geopostać z mieczem, sus informacja, bardzo sus informacja. Więc to był jeden ciąg informacyjny, który dostałem i od tamtego czasu nie widziałem popularnego wykorzystania tego imienia Jiaming. W ogóle nie widziałem podsuwania tego, że on ma być geopostacią z mieczem. Może miecz tak, ale ludzie starają się nie mówić, że on będzie geo, no bo im to średnio pasuje i no zobaczymy. Jeżeli to się okaże prawdą, że on Jiaming ma na imię, to pierwszy raz poszło z tego leaka z Geo, więc jest jak jest, nie oznacza to, że on musi być Geo i nie oznacza to, że musi być z mieczem. Pamiętajcie, jak jest miecz jednoręczny, to jest najbardziej podejrzana broń ze względu na to, że to jest placeholder na wszystko inne, jeżeli coś się w HoYo porąbie. Lecąc dalej, na chwilę obecną banery na aktualizację cztery trzy, które są wykrystalizowane, są takie, że w pierwszej połowie powinna być Navia z Ayaką, która to Ayaka zastępuje Albedo, o którym mówiliśmy wcześniej, a w drugiej połowie będzie Raidenka z Yoimiją, Yoimiją, która zastępuje Ito, o którym mówiliśmy wcześniej, więc tak wygląda sytuacja, tak wygląda kumulacja. Bardzo możliwe, że błędy z Ito i Albedo są związane z tym, że na jakimś etapie były testowane trzy fazy banerowe, czyli krótsze fazy banerowe po dwa tygodnie, nie po trzy, i pomiędzy Nawią i Ayaką, a Raidenką i Yoimiją miał być Albedo z Ito. Nie będziemy tego najprawdopodobniej mieli, więc Nawia z Ayaką i Raidenka z Yoimiją to je to. Co dostaniemy? Coś jeszcze? Tak, w Honkai Star Railu widzimy się już w najbliższą środę za trzy dni na rolowaniu po Argentiego. Jeżeli jesteście zainteresowani, no to tutaj oczywiście Fushi, Rafamiarz i Win zbierają, jeżeli dobrze pamiętam, jeżeli pokręciłem, to przepraszam, nie widzę teraz tego tekstowo, więc lecę z pamięci, mogłem pokręcić. A jako że dalej mam gorączkę, to się będę wykręcał w tym temacie. <laughs> Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Nikt Ważny i jesteś osą, dziękuję Ci bardzo mocno za podsyłanie tak cudownych miejsc. Jest super. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca aż do teraz, to dziś powinien być dzień trzeci, a w nim Mora, co oznacza, że jutro jest dzień czwarty i pierwsza z trzech paczek z Primogemami po dwadzieścia w każdej, łącznie sześćdziesiąt, tak jakby jedno dodatkowe daily. I sytuacja zbliżona jest w Honkai Star Railu dzień trzeci, czyli tam waluta, jutro będzie jakieś pićko, a pojutrze pierwsza paczka ze Stellar Jade'ami. Nie zapomnijcie również wbić do plecaka do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze i w moim przypadku jest to dwadzieścia jeden godzin. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher osą. To już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych pięciogwiazdkowych rolek. Niech Boże Karędzi wam sprzyja. Widzimy się przy najbliższej okazji, która powinna się nadarzyć już jutro. Miłego do następnego i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
To miał być krótki odcinek ze względu na gadanie o konkursach. Nie wiem, ile będę musiał wymontować, ile zostawić, więc nie wiem, czy mam trzydzieści pięć minut nagrania, czy mam dwadzieścia pięć minut nagrania, więc troszkę, troszkę trudno wymierzyć czas, jak pokazuję te wszystkie grafiki i zaczynam gadać o waszych obrazkach.